No, no. <laughs> Pewnie takie info dostałeś. Ostatnia kula.
Nie.
<laughs>
O Jezu. A niech będzie.
No, chyba wiem co. Dobra. Hear me out. Jak będzie teraz normalny pocisk, to... <laughs>
O.
Ej, robimy teraz tak. Bez niczego. Bez niczego, dawaj. Bez żadnego gadżetu. Bo to jest honorowy pocisk. <laughs>
Ryzyk, fizyk. Kurwa. No!
Dobra. Ale to jest... Matematyka dziś nie jest pod twoje... Co?
A no tak, bo przecież pominąłem twoją turę. <laughs>
Jaką... Ty... Nie, ty pod ludzi. Proszę blank. Proszę blank. Błagam, błagam. Niech to będzie blank. Błagam.
Blank? No to dobra. A to powinno być dla mnie. Kurwa! O nie.
<laughs> Robimy strzał prawdy. Bez niczego.
Kusia bez niczego. To by iść bez papierochów, no kurde.
Dobra, z papierochami może, ale nie ma.
Za późno.
Za późno, dobra, honor, honorówka. <laughs>
A pożyczę sobie?
Jaki Rumun. Ja. Dobra, <laughs> opening.
Holy shit. Nie, mam...
<laughs>
Dobra, ja wygrałem, ja mam dwa piwa. Ja wygrałem. Ja mam dwa piwa, ja wygrałem. No to sorry koledzy, no nie wygracie.
The fuck? Co ty obliczasz, kuźwa? Ty nie jesteś matematykiem.
<laughs>
Ja
Dobra, wiecie co? Trolek niech będzie, niech się dzieje.
The fuck, co ty odpaliłeś do cholery? Ja nie wiem, co się dzieje. Halo, what the fuck? O!
Nie!
<laughs> Czyli ja mam dwa pociski.
Nie. Ewoj. Ewoj.
<laughs>
Ja przysięgam, nie skipnąłem ci tury, nie skipnąłem ci.
nie mogę.
Skipnąłem Cyjanowi, pamiętaj.
Chaduś.
<laughs>
A.
No tak zamieniłem, bo słabo.
Nie no, przegraliście, mam trzy piwa teraz.
Ja. Dobra. Pożyczę to.
Co ty rzuciłeś? What the fuck?
<laughs> Rumunia.
Ty się kuźwa nie baw w Żyda teraz. My nie w Izraelu jesteśmy.
Dobra, kogo by tu...
Ukradłeś mi item, śmieciu.
<laughs>
I we mnie strzeliłeś.
Masz, epoj, na zdrowie.
Jaki...
Ja nie mogę.
No to
Dobra.
To już jest bullying.
To już po tobie.
Zemsta. <laughs> To jest...
What the fuck? Co to za gangbang?
A, dobra. Nie widziałem.
This is bullshit.
Teraz ryzykuję, proszę. Kurwa mać.
Nie mogę.
25% mnie uratowało.
Dobra. O!
Ja bym wziął piwo.
O.
Ale będzie Rumunia. Rumunia za 3.
Piwko.
Ten tylko kurwa o jednym myśli.
Damn. Ale combo.
Okej. Pocisk prawdy, dawajcie.
Wow. 50-50.
Bez gadżetów.
No dawaj.
No, dawaj 50-50. Ten twój pocisk prawdy.
A niech będzie śmiesznie.
Damn.
<laughs>
Nie.
<laughs> Damn.
Mam rodzinę.
<laughs> To ty bardziej chcesz...
O, dobry argument, dobry argument.
<laughs> Właśnie tak samo pomyślałem. Ej, dobry argument, żeby cię zabić.
Nie mam rodziny, nie mam rodziny.
Ej, mogę to anulować?
Nie.
Nie mam.
Bo zjebałem właśnie. To jest blank jebany, dobra, wyjebane.
O Boże, ciekawe jak to działa, czekaj, muszę sprawdzić. O, nie! Mówiłem! Mówiłem przecież cyjan!
Żeby dwa razy nie...
Nie, cyjan! O mój Boże.
Pokaż dupę. Nie.
No, no, dokładnie Warta, pokazuj dupę.
Nie no, wiadomo, że ta gra to jakoś nie będzie nie wiadomo na ile, przecież to będzie taki biznes tu.
Wiesz, że jest kurwa blank, nie?
Tak? A teraz?
<laughs>
<laughs>
Teraz też jest blank.
Aha. Super.
Ma lupę, nie? Piłę, kurwa.
To jest 50-50, zrobię honorowe.
Robi honorowe. Bez gadżetów się robi. Przynajmniej miał honor, okej, Tony. Flika zajebie. Tylko... Dobra, zapamiętam to sobie. Ojej.
<laughs> Ojej.
Ojej. Bez tych itemów pomocniczych. To jest...
<laughs> Honorówka to honorówka, kurwa.
Czekaj, czy my nawet nie widzieliśmy loadu? Nie widziałem po prostu pierwszego ładunku.
Proszę.
Jest.
Nie, Joyu teraz decyduje.
A.
O nie. Zemsta, zemsta.
Dzięki za strzelbę, Cyan. To był blank.
Ja mam problemy z grę. O!
O ja pier...
Żeś kurwa powiedział. Żebym kurwa zrobił. Adios.
Okej. To chwilę to zajmie. Czemu mi oddałeś strzelbę?
A, bo coś koniec, dobra.
Co możecie powiedzieć mi? Każdy? Thompson?
Jadę do ciebie do miasta i stawiam ci piwo. O!
Nie mieszkam w mieście!
Coś to musi zrobić. <laughs> Rozminuję to.
Ja pierdolę.